Witajcie, jestem Kamil Horecki. Z driftem jestem związany już od siedmiu lat.
Nazywam się Przemek Śnieguła, z driftingiem jestem związany od sześciu lat.
Cześć, jestem Krystian Cybulski, driftingiem zajmuję się już piętnaście lat.
Nazywam się Karolina Pilarczyk i jeżdżę w driftingu od czasów, kiedy, kiedy dinozaury chodziły po ziemi.
Kasprzyk Bartosz Fasola, z driftem jestem związany piętnaście lat.
Cześć, jestem Łukasz Baranowski. Driftem zajmuję się i kocham ten sport już prawie od piętnastu lat.
Pierwsze auto do driftu to było B M W E trzydzieści sześć trzysta dwadzieścia osiem z silnikiem dwa i osiem litra, delikatnie dłubnięte, miał dwieście czternaście koni i uwaga, to auto kupiłam na kredyt, bo kosztowało trzydzieści trzy tysiące złotych.
Pierwsze auto, w zasadzie to obecna E czterdzieści sześć, którą jeżdżę, to była moim pierwszym samochodem, tylko ona bardzo długo stała. W międzyczasie była zrobiona E trzydzieści, dzięki której dostałem się do klasy Masters.
Moim pierwszym samochodem do driftu było standardowo B M W E trzydzieści sześć, czyli tak zwany poczciwy przyjaciel. Eee, był to w sumie chyba dwulitrowy sedan. Tak, dwulitrowy sedan, no dokładnie.
Oj, nie, ciężko mi teraz powiedzieć, bo było tych parę tych samochodów na początku, mówię, same trzy dziechy szły, e, którą nawet Jarek, brat, jeździł też tego, później ja ją odkupiłem, później budowaliśmy, nie, ciężko spamiętać te wszystkie samochody.
siedemdziesiąta runda Drift Open na węgierskim torze to był jeden z kluczowych elementów kalendarza ligi na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przedostatnia runda na sezon, gdzie wyniki klasyfikacji generalnej mocno układają przebieg walk w finale w Toruniu. Do tego okazja jako liga odwiedzić całkowicie nowy dla niej tor, a ten okazuje się bardzo spektakularny.
Runda specyficzna, ryzykowna bardzo też dla nas organizacyjnie, ale no warta tego ryzyka. Mamy tutaj taki klimat, którego no nie możemy znaleźć do tej pory na żadnym torze w Polsce.
E, ogólnie no, nie wychodzimy za nasze granice, ponieważ jesteśmy ligą polską, ale dla całego świata. Temat Trackwoodu, tak, tutaj tej imprezy na Węgrzech, powstał rok temu. E, przyjechałem tutaj na zaproszenie właściciela Drifting Who, Szablosa, e, razem, razem z tobą, <laughs> razem z tobą, razem z Łukaszem, moim wspólnikiem.
Klimat tego miejsca i, i to, jak tutaj wygląda, to ile fanu daje e, kibicom ten tor, gdzie rzadko się zdarza taka sytuacja, że praktycznie zawodnicy jeżdżą pod nogami kibiców. No to jest coś niesamowitego, szczególnie w nocy.
Generalnie no to na trybunach, to, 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 to gdzieś się wzięło z YouTube'a. A zacząłem to oglądać, zaczęło mi się to podobać. Pojechaliśmy na pierwsze, drugie zawody jako kibice. A, no i gdzieś to światełko takie się zaświeciło, że może by tego człowiek spróbował, bo to jest naprawdę fajne.
Nie, to chyba brat zaraził, brat, brat Jarek.
Wcześniej w sumie jeździłem dużo na motocyklach, jeździłem w stancie motocyklowym i jakby w gronie naszych znajomych, no te dwie jakby drifting i, i tak samo ten stunt motocyklowy to były bardzo mocno powiązane jakby, e, jakby dyscypliny sportu motorowego. No i tak jakoś po prostu zajawiłem się tym, jak zobaczyłem tam, jak koledzy jeżdżą i tak dalej, mówię, no spróbuję tego, zobaczę, może coś się uda pojeździć i tak dalej. Pierw zacząłem jeździć w takich eventach jakby stance'owych, typu Next Level, Seduced, e, jakieś kampy, takie rzeczy, jakieś takie luźne treningi.
Pierwsze zawody, e, pamiętam wtedy przyjechałam na te zawody właśnie tym B M W z, mm, zamysłem, że będę kiedyś startować, e, natomiast oczywiście nie miałam zielonego pojęcia na temat driftingu, więc po prostu chciałam się tam pojawić, po-, zobaczyć, jak to wygląda. I przyszedł do mnie Maciej Polody i mówi, zaspawałaś dyferencjał? Ja mówię, no zaspawałam. No to startujesz w zawodach. <laughs> I ja mówię, Maciek, ale ja nie wiem w ogóle, na czym to polega. Startujesz w zawodach. Ja mówię, Maciek, ale ja mam jeden komplet opon, plus mam jedyne moje obuwie, to jest obcas i to taka szpilka. Startujesz w zawodach. Więc, e, pierwsze moje zawody wystartowałam, e, na samochodem, który było zupełnie daily, e, z jednym kompletem opon, e, w butach na szpilkach, e, i no i oczywiście to było, e, tam o driftingu nie można było mówić, bo to było jakieś próba poślizgu i czegokolwiek, ale bawiłam się świetnie.
Lubimy wynalazki, bo te nasze wynalazki też no, wpłynęły na rozwój naszej ligi i od zawsze, kiedy rzucamy się na taki dosyć trudny temat, udaje nam się go fajnie zrealizować i w tym momencie, jeśli impreza się udała i przede wszystkim klimat był fajny, zawodnicy byli zadowoleni, no ta impreza to jest jasne dla nas, że ona zostaje w nam, naszym kalendarzu na dłużej. Czasami te imprezy wypadają z naszych kalendarzów z takich czy innych powodów, ale tak, tak, lubimy wynalazki, ale gdy już coś fajnego wynajdziemy, zostajemy tam na dłużej.
Po fajnej rozmowie doszliśmy razem wspólnie z Szablo i my, że zrobimy tu pełno, pełnowartościową rundę Drift Open.
Staramy się też, żeby te obiekty nie tylko były fajnym torem, fajną, fajną miejscówką do jazdy dla zawodników, ale żeby były też atrakcyjne wizualnie dla kibiców i żeby też no, tym kibicom dawały też dużo fanów. Też trzeba ich szanować, oni po to też przyjeżdżają, też bawią się z nami i też ich kocha, kochamy ich za to, że, że z nami są przez tyle lat i chcemy też dla nich jak najlepiej, więc to jest, tak, to jest taki, no mówię, miks y, rozwiązań, które możemy zrealizować, które są y, jakby nie, że bezpieczne, ale takie wiemy pewnie, że po prostu zrobimy to dobrze.
W zasadzie w większości przejazdów punktowanych to w zasadzie jak kończę jechać, to nie pamiętam. <laughs> To jest, to jest zupełnie, zupełne odcięcie. Jedyne co tak w głowie zawsze świta, to jakie błędy człowiek popełnił, bo to się wie.
No właśnie, ja mam tu problem, bo ja mam, mnie stres zżera, strasznie mnie stres zżera. No muszę to przezwyciężyć, ale przez tyle lat jeszcze nie udało się, nawet dzisiaj przyjeżdżając, już gdzieś, już mnie, już tam od środka już mnie.
Kurczę, nie wiem, w sumie to nie wiem, co czuję. Jak jadę, to chyba nic nie czuję, ale bardziej chodzi o to, żeby tak się spełniać w tym, co robimy, tak?
Ojej, t-, moment przejazdu to jest kompletny odlot. To, to jest tak, że ty tylko widzisz te ściany, widzisz te zony, koncentrujesz się, żeby ten przejazd był jak najlepiej wykonany. No i właściwie to ten czas wydaje się dużo dłuższy. Ja czasami byłam zaskoczona, jak ktoś mi mówił, że przejazd trwa raptem trzydzieści sekund gdzieś na Słomczynie. Ja mówię, jak? Przecież to trwało minuty. <laughs> Więc z perspektywy za-, zawodnika i kierowcy trochę wydaje się, że to jest więcej czasu niż te, ten rzeczywisty czas. A natomiast, kurczę, no nie myśli się w ogóle o tym czasie, tak? Się bardziej koncentruje na tym przejeździe. Im bliżej jesteś ściany, tym masz więcej tutaj motylków w brzuchu i takiej adrenaliny, która mega kręci. Kiedy zjeżdżam, ja często się śmieję. Podczas samego przejazdu często się śmieję, piszczę, krzyczę, więc wydaję różne dźwięki, które powodują, że taki wyrzut właśnie endorfin i, i emocji. A no, to jest Mistrzostwo Świata.
No adrenalina jest na pewno wysoka, bo mówię, kończę przejazd i w zasadzie zastanawiam się, co zrobiłem, jak zrobiłem.
Z driftingiem jestem związana od początku, kiedy drifting został wprowadzony do Polski i to jest e, mega fajne, bo widziałam całą tą ewolucję i samochodów, i ludzi, i to jest czad.
To były czasy luzu, to były czasy bez spinania się, samochody miały słabe moce. E, potrafili zawodnicy przyjeżdżać autami swoimi cywilnymi, którymi wracali do domu, tak, brali kilka kompletów opon. E, niektórzy przyjeżdżali trzydziestkami, na szybko spawali dyfry. Tak wygląda ten sport, ale to była ogólnie mega, mega, mega zabawa, gdzie naprawdę wszyscy się mega bawili. E, tam nie było jakichś spin, tam nie było problemów, e, tam nie było gonienia z czasem. piętnaście lat temu e, te odcinki były mniejsze, samochody były słabsze, bezpieczeństwo <laughs> było słabsze, e, inaczej się na wszystko patrzało.
O, no to wystarczy wspomnieć czasy naszego słynnego Wyrazowa. No to był inny sport wtedy, tak? To było trochę więcej zabawy, było w tym trochę więcej fanu. Niestety E, teraz z uwagi też na to, że ten sport tak do, poszedł do przodu, że też kwestie bezpieczeństwa zaczęły być dużo bardziej istotniejsze niż gdy ścigaliśmy się po torach driftingowych B M kami, tam nie wiem, dwu i pół litrowymi, tak? Teraz te samochody są znacznie mocniejsze, ten sport stał się szybszy. No musimy niestety też do tego dostosowywać.
Temat rywalizacji w klasie Pro był bardzo zaskakujący dla wielu kierowców i kibiców, bowiem mieliśmy istny festiwal czarnych koni. Oczy wielu były zwrócone na Rafała Barzyckiego, Artura Gawrylenkę oraz Dominika Kura. Tymczasem trzecie miejsce powędrowało do Radka Gatkowskiego, drugie do Krystiana Cybulskiego, a pierwsze do Sylwestra Andrzejewskiego.
Jestem tu w ogóle pierwszy raz. Na początku treningu miałem nie to przełożenie, kombinowałem trzy dwa. Jak widać, wczoraj się ledwie dostałem do dzisiejszych zawodów top trzydzieści dwa. W pierwszym kwalifikacyjnym dogrywkowym miałem zero. Później zrobiłem jakieś tam siedemdziesiąt trzy punkty, no i szczęśliwie udało się dojść. Dzisiaj dopiero rano się obudziłem, załapałem tą trasę, no i wyszło jak wyszło, szczęśliwie.
Czyli to fajnie, pierwsze miejsce na tracku to jest coś chyba.
Tak, pierwsze, pierwsze miejsce podczas Drift Open i pierwsze na tracku, także, także nie wierzę w to, co się dzieje, ale no tak wyszło.
Tym samym całe podium klasy Pro stanowiła polska stawka kierowców.
Jeździłem w, w drifcie, zajmowałem się tym w jakiś tam sposób, no to, no to, to było logiczne, że też oglądałem zawody i tak dalej, interesowałem się tym tematem, więc, więc jakby to z automatu, nie, nie potrafię powiedzieć, czy ktoś mnie za, zaciągnął do tego. Może nie wiem, jakieś tam pogłoski od znajomych, a może spróbuj, może coś tam, może się uda, pojedź i tak dalej. No i po prostu tak jakoś to, to wyszło, tak? Jesteście najbardziej jakby rozpoznawalną e, ligą, gdzie można zacząć i się rozwijać, więc dlatego padł wybór właśnie na, na Drift Open.
To właśnie też jakoś było tak, że właśnie byliśmy na jakichś zawodach e, jako kibice i w pewnym momencie jak postanowiłem, że spróbuję swoich sił, no to jedyną taką ligą, która mi przyszła do głowy, to właśnie było Drift Open i wtedy pamiętam w klasie Pro Am raz wystartowałem. E, zresztą nie dostając się, ale mniejsza o większość. <laughs>
Natomiast ja rzeczywiście z Drift Open e, jestem dosyć długo. E, Jeszcze nawet e, wspominałam jakieś zawody w Toruniu podczas też majówki z, majówki z B M W, gdzie nie było podziału na klasy, na, na mastersów, na pro, tylko wszyscy jeździliśmy w Open, więc pamiętam, że była tylko jedna klasa, przyjeżdżało prawie stu zawodników i z tego było wyłanianych trzydziestu dwóch zawodników, którzy potem walczyli. Cudowne, tak jak wspomniałam, Toruń dwa tysiące czternasty rok, gdzie byłam na czwartym miejscu i w ogóle wróciłam taka uduchowiona i w ogóle byłam przeszczęśliwa po tych przejazdach. Więc ten, tą historię z Drift Open mam długą, ale muszę się dogrzebać jak bardzo.
Wolę opuścić nawet, bo to wiadomo, finanse, wszystko, wolę opuścić tor, gdzie jeździłem i wolę pojechać tam, gdzie nie byłem. Tutaj jestem też właśnie pierwszy raz.
Ja, jeżeli o mnie chodzi, to ja jestem jakby zwolennikiem Rund jak najbardziej ulicznych, górskich. Im, im trudniej, to tym lepiej w sumie. Im bardziej różnorodność, to, to jest dla mnie lepiej. Dlaczego? No dlatego, że jakiś tor możesz sobie trening wykupić, prawda, pojechać, potrenować, ustawić samochód i tak dalej. Przyjeżdżamy na rundę uliczną, czy tam na rundę górską. E, wszyscy wysiadają jakby, że tak powiem, w tym samym momencie i wszyscy zaczynamy od tego samego. Nikt tam wcześniej nie trenował, nikt wcześniej nie jeździł, nikt nie wie, jak podejść do tej trasy i to jest właśnie fajne, nie?
Ojej, właśnie Drift Open ma to do siebie, że e, tych lokalizacji to było bardzo wiele i różnych. I właściwie wszystko tutaj dostaliśmy. Zarówno tory, jak i ulice, jak i góry, e, pełen, pełne spektrum e, wrażeń. E, natomiast e, ja nie jestem w stanie powiedzieć, co mnie tak najbardziej, która, e, które miejsce mnie najbardziej przyciągało, bo każde miejsce miało jakiś swój urok. Każde miejsce darzy jakimś sentymentem. E, uwielbiam Kłodzko, no, to, to centrum miasta, było, tam zawsze były zawody spektakularne i ci ludzie niesamowici. E, Czarna Góra, ta, ta runda górska, no jest fenomenalna i z przyjemnością zawsze tam wracamy. E, ludzie, którzy też tam przyjeżdżają, klimat, który tam jest, coś niesamowitego. Ale też wszystkie tory, Toruń, który znamy chyba już na pamięć, bo tam jeździmy od zawsze i uwielbiam i tam są zawsze fajne walki. E, właściwie którą lokalizację byśmy nie wymieniali, to każda ma swoje zalety, każda ma swoje uroki i powód, dlaczego chcemy tam wrócić.
Kurczę, lokacje, które lubię wracać. Zawsze lubiłem wracać do Czarnej Góry, bo podobało mi się to miejsce. I od samej bazy noclegowej, przez trasę, która była no, niezapomniana do tej pory. Fajne zawody, bardzo emocjonujące. <laughs> Z drugiej strony bardzo emocjonujące, więc to też miało swoje, swoje też, no, niekoniecznie może dobre strony dla nas, bo, bo jednak rundy górskie są trudne i organizacyjne, i no, niezmiernie stresujące, jeśli chodzi o, o, o sam przebieg tych zawodów, tak? Lubię i Kielce, lubię i Toruń, i, i nawet na Pszczółki bym chętnie się znowu wybrał. Mam nadzieję, że sytuacja też tam się troszeczkę unormuje. Są też nowe miejsca, w które chcielibyśmy uderzyć w przyszłym sezonie, ale raz, że nie chcę zdradzać za dużo, a dwa, że to wymaga jeszcze troszeczkę pracy z naszej strony, żebyśmy mogli coś na ten temat powiedzieć. No ale zobaczymy. Rundę uliczną może zrobimy.
Rywalizacja top trzydzieści dwa klasy Masters to moment, na który czekała chyba większość przybyłych. Tym samym wyjątkowo, tym razem drabinka rozpoczyna się od top trzydzieści dwa, a nie top szesnaście, jak to w regulaminie ma Liga Drift Open. I tutaj różnice się kończą. Kwalifikacje, cała formuła zawodów odbywa się ściśle zgodnie z regulaminem Ligi Drift Open.
Drifterów było sporo zawsze, dlatego też wspólnie z Piotrem Ligudzińskim jeszcze byliśmy wtedy razem, e, który oczywiście stworzył Drift Open, który jest u nas na starcie, ale przez to, że tych zawodników tak szybko przybywało, To byliśmy zmuszeni jako pierwsi, zrobiliśmy w ogóle top trzydzieści dwa. Wiadomo, to jeszcze stara formuła, tak, że nie było w ogóle, nie było podziałów na klasy, nie, tylko była jedna klasa, ale pierwsi zrobiliśmy top trzydzieści dwa, bo tak to były zawody top szesnaście. Ten sport się rozwija, więc też my chcemy się rozwijać. Temat na przykład taki no najgłośniejszy, tak u nas, tak, nowa formuła, którą wprowadziliśmy kilka lat temu, e, czyli pierwszy dzień kwalifikacyjny jazdy w parach. Dzisiaj mogę powiedzieć, że ten pomysł był strzałem w dziesiątkę dla nas, e, ponieważ pierwszy dzień niestety kwalifikacyjny jest mega nudny dla kibica, tak? Mówię, nie mówię dla zawodników, ale dla kibiców. Ten pierwszy dzień jest bardzo nudny dla sponsorów, dla kibiców. E, Jak oni przyjeżdżali na obiekt, to nie wiedzieli, co się dzieje, bo jakieś tam auto jedno sobie jeździ przez cały dzień, na zmianę jeżdżą i, i nikt nie wiedział, o co chodzi. A tutaj przychodzi już kibic i od samego początku już widzi tłuste pary, tak? Już widzi walkę, tłuste pary i to pokazuje, że w pierwsze dni już mamy full ludzi na, na, na zawodach.
Ja myślę, że to jest poniekąd cel każdego organizatora zawodów driftingowych. Promocja sportu, promocja sportu, nie wygłupów na ulicy, promocja środowiska, pokazywanie też szerszej publice, że to jest naprawdę no, fajny sport, to się dobrze ogląda, to jest, jest no, ciężko to mi <laughs> przez usta może przejść, ale to jest jeden z motorsportów, który moim zdaniem najlepiej się ogląda, tak? On jest dosyć statyczny, siedzi się mniej więcej w jednym miejscu, ogląda się praktycznie większość toru, jest dużo dymu, jest dużo pisku opon, jest dużo emocji. To wszystko można znaleźć też w innych motorsportach, ale jakby ja osobiście znajduję to wszystko w tym jednym miejscu. I z tego co widzimy, to coraz więcej ludzi podąża tym samym torem.
Niesamowita okazała się walka Michała Wojtana oraz Franca Kuźnica. Sędziowie orzekli o dogrywce aż dwa razy, a rywalizacja zyskała miano Strongflex Best Battle podczas rundy na węgierskim torze. Finalnie to Michał Wojtan powędrował do dalszego etapu rozgrywek.
Nie, ja powiedzmy, ja jeżdżę tylko dla fanów, ja jeżdżę dla swojej, dla, dla zabawy, dla, dla znajomych, dla właśnie dla kibiców. E, nie, tylko dla zabawy, a tak to nie, nie, nie nastawiam się powiedzmy, żeby tam coś wygrywać. To.
Szczególnie właśnie te brawa, krzyki, krzyki z trybun, bo to się słyszy, może nie, nie bardzo wyraźnie, ale kończymy przejazdy i to słychać w samochodzie, oklaski, właśnie, właśnie jakieś tam brawa, super.
Uwielbiam Drift Open za e, tą otwartość do zawodniku, zawodników, e, rozmowę z nimi, e, to, że tutaj przyjeżdża tak dużo zawodników. To zresztą po tym, jak przyjeżdża dużo zawodników, to widać, że ta liga jest naprawdę fajna. <laughs> Że ludzie lubią tutaj przyjeżdżać, że lubią ten klimat.
Padok i tak dalej, no to to jest klimat, którego się nie da za, jakby od, odgrodzić od tego wszystkiego, prawda? E, wszyscy jesteśmy kolegami, spotykamy się, jeździmy tutaj w sumie też po to, żeby się zobaczyć, poznawać nowych ludzi, prawda? Dzielą nas często setki kilometrów i mamy tylko okazję tutaj jakby na zawodach się spotkać, więc, więc jak najbardziej ludzie wszyscy, wszyscy tak jak my <laughs> i tak dalej.
Ja byłem zakochany od, od, w drifcie od początku i to nie tylko w samym sporcie, ale też zobaczyłem jedną z akcji, którą do tej pory pamiętam, a było to dwanaście lat temu.
Jeden zawodnik w walce z drugim zawodnikiem porozbijali oboje samochody. Zawodnik w zasadzie poszkodowany pożyczył drugiemu zawodnikowi swój drugi samochód zapasowy, który ten rozbił i wszystko skończyło się na uśmiechach, przytulaskach i, i to było takie, dla mnie to było niepojęte, że po prostu można się tak, tak fajnie zachowywać, że można się dzielić sprzętem, że pomimo tego, że konkuruje, konkurują sobie między sobą zawodnicy o te, o te miejsca i ta konkurencja też rośnie z tymi latami i to ciśnienie robi się coraz większe, to dalej pomagają sobie wzajemnie, ryżyją razem wzajemnie, wymieniają się częściami. No to się bardzo miło ogląda, bo widać, że pomimo tego, że jest wysoki poziom współzawodnictwa, no to to nie zabija tak jakby tego klimatu driftingu i to jest, no dla nas jest mega ważne.
Od top osiem walka odbywała się przy sztucznym oświetleniu. Finalnie Michał Wojtan uplasował się na czwartej pozycji, na trzeciej Kalin Ciortan, na drugiej idący w stronę mistrza klasy master sezonu Peter Kozłowski, a pierwsze miejsce padło łupem lokalnego matadora Kevina Piskoltiego. Twoim zdaniem za pięć lat Liga Drift Open, jaką byś chciał ją widzieć? Nie wiem, czy masz jakieś pomysły, w którą stronę powinna iść? Czego byś chciał więcej, może czegoś mniej?
No na pewno nie chciałbym elektrycznych samochodów. <laughs> Bo to tutaj nie pasuje, chociaż pobawić się można, ale, ale nie, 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 to w zawodach takich to nie ma sensu. Eee, czy chciałbym coś więcej? Jak dla mnie jest naprawdę kozak. Tutaj chyba nic nie trzeba, dużo ludzi, dużo jeżdżenia, organizacja na najwyższym poziomie. Myślę, że chyba nic dodać, nic ująć.
No i, no nie wiem, można, można by, nie wiem, zrobić jakąś fajną rundę w jakimś centrum miasta, na jakimś widowiskowym miejscu i tak dalej, w jakimś takich ekstremalnie fajnym jakimś miejscu.
Ja myślę, że dzisiaj już idziemy w dobrym kierunku, czyli e, bardzo mocno kiedyś walczyliśmy o kwestię właśnie bezpieczeństwa, e, wyglądu samochodów, żeby te auta były kompletne, maski były na miejscu, e, żeby zawodnicy mieli kaski, kombinezony, hansy i tak dalej. I to wszystko jest w tym momencie wprowadzane. E, też chcieliśmy bardzo, żeby Drift Open, które jest właśnie taką ligą obserwowaną przez wiele osób i e, gdzie tutaj bardzo dużo osób stawia swoje pierwsze kroki, co jest fenomenalne. E, I tak niech będzie, kurczę, niech ona będzie właśnie tą, tą ligą, gdzie ludzie mogą rozpocząć swoją przygodę z driftem e, i niech ona edukuje. Do, dopóki jest subiektywizm, zawsze będą jakieś kontrowersje, ale jeżeli będziemy dokładnie tłumaczyli, e, co sędziowie wymagają, oczekują i co się wydarzyło, to jednak w tym momencie tych kontrowersji będzie dużo, dużo mniej.
Celów mamy bardzo dużo, staramy się je konsekwentnie realizować, też spokojnie nie rzucać się na niektóre tematy, bo, bo można się potknąć. Także staramy się to robić na spokojnie z głową i co roku wprowadzać pewne elementy, które gdzieś już od powiedzmy dwóch, trzech lat chodzą na pogłowie. Zdarzają się Zdarzają się oczywiście sytuacje takie, że zmiany następują dużo szybciej pod wpływem, no nie wiem, zdarzają się sytuacje takie, gdzie czy zawodnicy nam coś podpowiadają, czy my sami dochodzimy do pewnych wniosków i te zmiany są wprowadzane szybciej, ale e, zawsze mamy plany na lata do przodu i no, jak mogło wyglądać Drift Open za pięć lat? Nie mam pojęcia, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy mógłbym w stanie, czy byłbym w stanie wam powiedzieć pięć lat temu, jak będzie wyglądało dzisiaj.
A co życzyłbyś lidze, obsłudze, że tak powiem, na piętnastolecie, jeżeli chodzi o ten staff Drift Open Crew?
Przede wszystkim, żeby wszyscy byli zdrowi, żeby mieli dużo cierpliwości i do nas, <laughs> bo my też potrafimy różki pokazywać. Eee, no i żeby wszystko szło jak po maśle, żeby nie było problemów żadnych organizacyjnych, bo, bo naprawdę kawał dobrej roboty wykonują, także.
Czego byś życzył ekipie Drift Open Crew, która tworzy te zawody na piętnastolecie?
Następne piętnaście lat robienia imprez.
Czyli wychodzi to jakoś im. <laughs>
Tak, jak najbardziej, no. Czym mówię, czym i rozmaicenie tych rund właśnie tak jak tutaj, co nie? Jak najbardziej. Jestem za.
Bo jesteśmy niezmiernie wdzięczni i naszym kibicom, i, i zawodnikom, którzy przez te wszystkie lata z nami byli kiedyś, z nami byli później, z nami byli teraz i z nami będą przez, miejmy nadzieję, kolejne piętnaście lat. E, oczywiście Drift Open to nie jest, to nie są tylko, tylko <laughs> kibice i zawodnicy, ale przede wszystkim to też jest ekipa Drift Open, to jest trzydziestka ludzi, które, która daje z siebie wszystko na każdych zawodach, żeby to wszystko wyszło jak najlepiej, żeby wam się wszystko to podobało. No, jestem niezmiernie wdzięczny wam wszystkim, że, że jesteście z nami, że robimy to wspólnie i że całkiem fajnie nam to, nieskromnie mówiąc, wychodzi.
Jakby kibice cały czas uczestniczą w tym, że oni jakby biorą udział w tym wydarzeniu, prawda? Widzą każdy element toru, każdą zonę, jakby każdy ten pojedynek. Mogą też dopingować, kibicować, że każdy też jak widzi, że wszyscy ludzie, że tam emocjonalnie jakoś podchodzą do tego, no to też każdemu wiadomo noga mięknie, tak? Bardziej ten gaz tam wiadomo dociśnie, bo to no, nie da się tego zrobić inaczej. Nie jesteśmy też robotami, więc im jest więcej ludzi, tym też każdy bardziej stara się cisnąć, żeby jak najlepiej pojechać, prawda?
To, że przez dwa dni od rana do wieczora siedzisz na imprezie e, i cały czas masz show i widowisko, cały czas coś się dzieje. E, przy okazji możesz zobaczyć coś, co jest e, dodatkowo na imprezie, możesz z kumplami spędzić czas, możesz skoczyć na piwko i na kiełbasę, bo nie musisz cały czas się patrzeć, ale ten show trwa cały dzień.
Kochani, ponad tysiąc konne samochody, dużo dymu, adrenalina. Jak samochody przyjeżdżają, to aż włosy stają dęba. To trzeba poczuć, ten zapach opon. Tego nie obejrzycie w telewizji. Tu trzeba być. Być z nami, poczuć to, posłuchać, zobaczyć, jak ta ziemia drży, kiedy te samochody odpalą silniki. Naprawdę serdecznie zapraszamy na wszystkie rundy Drift Open.